Witam, z tej strony Gruby i to kolejny odcinek gry Medieval Dynasty. W poprzednim odcinku już zaczęliśmy wykonywać tą główną misję, którą, która polega na tym, że po prostu mamy popolować, przeprowadzić kilka polowań i z, przez to zdobyć punkty na zbudowanie chaty myśliwskiej. Tak podejrzewam, że taki jest cel. Więc chodźmy tutaj na kolejne polowanie. W sumie mamy pięćdziesiąt H P, ale no, zawsze można spróbować. Hmm, nic tutaj nie ma, żadnego. To chyba dzik, chyba. Albo ja ślepy już jest. No, dzika świnia jak nic. Żebym tylko... O kur... A! Yy, no się nie udało. No się nie udało trafić, no i tym samym trochę lipa. Hmm. No więc to nie miało tak wyglądać, na pewno. Um, nie wiem, czy... Hmm. Musimy tylko tego jednego dzika cholernego upolować, a, a potrzebujemy kłody do tego, więc chciałbym... Nie ma tutaj dzika, dobra. Ciekawi mnie to, w jakiej odległości on został w sumie. Hmm, jest tam brudny. No to idealnie obok mam rzekę. Hop. Do rzeki. O kurde. Topić się można nawet.
No więc tutaj wbierzmy te kłody, te trzy kłody, o nawet cztery kłody się uda. I stwórzmy, stworzyć więcej. Ja bym stworzył te cztery, więc to chwilę potrwa. Trzecia i ostatnia teraz, tak? Jo. Więc y, nie mamy przypisane, y, nie mamy przypisanych tych włóczni. Więc sobie przypiszmy pod trójkę i leci. Hmm. Na pewno powiem tak, że na taką walkę w zwarciu nie mamy jakby życia. A jagody to sobie zbiorę jeszcze, jak będzie jesień. O, jest. No taki wrzut ekranu, no to taki średni był, ale cóż poradzić. Hmm. No i dobrze mu tak po prostu. Dobrze. Hmm. No, no, no. Ja naprawdę powiem wam, że jestem ostatnio świetny w robieniu <laughs> rzutów ekranu. Oczywiście. No ale no cóż. Weźmy te mięsa do skrzyni. Tej tutaj. Bo jakby jest duże ryzyko zatrucia tak naprawdę. Transfer czterech. Zgaśmy tą pochodnię. Pozbierajmy sobie jagód. Sprzedajmy. Naprawdę, to, to mi się wydaje, że zrobimy na tym taki złoty interes, że... Ale w sumie tak naprawdę zostało nam tylko upolowanie tych lisów. A z lisami zbytniego problemu nie ma. Chyba one na dwa, dwie włócznie schodzą, coś takiego. Tak kojarzę, bo jak w ostatnim odcinku chyba rzuciłem tam w lisa włócznią, to on nie padł. Ile mamy? osiemdziesiąt dwa, no to jeszcze troszkę. Tutaj, żeby te wszystkie, bo to ostatnia okazja taka.
Mam nadzieję, że wszystko pod względem głosu będzie dobrze. Więc zbierajmy te jagody. Mamy sto czterdzieści dwie jagody. O Boże, przeciążeni jesteśmy już nawet. To musimy jednak zjeść trochę tych <laughs> jagód. Mamy pięć wody. No to jagody dają wodę? Dają wodę. Ile mamy? Dobra, tyle na razie zjedzmy. No i ich idźmy do rzeki się napić. Znaczy bardziej biegnijmy. Jesteśmy w wodzie. Zjedzmy sobie coś przy okazji. No jesteśmy najedzeni. I chodźmy do... Jak się ta wioska nazywała? Do Gostowi. Sprzedać te jagody, zarobić dużo monet. Srebrnych monet. Jedynie waluty tutaj. Znaczy walutą tutaj może być wszystko. Nawet handel zamienny działa. O. Zarobiłem monety, bo jednak one są jakby, nie patrząc, ważne. Wyciągnijmy włócznie, tak na wszelki. I biegnijmy. Tutaj nic nas nie powinno spotkać. Oprócz królika, ale królika to ja bym upolował w sumie, ale on chyba już uciekł. Więc no po prostu nie ma czasu do namysłu, albo tak, albo nie. Bo inaczej ucieknie. Tutaj też kiedyś myślałem, żeby założyć tą wioskę, ale no nie, po prostu. Tutaj jakby no taki nierówny teren jest po prostu, a tutaj to no.
Wtedy by różnie te fundamenty wyglądały i tym podobne. Do ciebie nie przychodzę, do ciebie też nie. Do ciebie. O bo nie, pochodnie. Pokaż mi swoje towary. Sprzedajmy. Cena jeden ma prawie tysiąc monet, więc sprzedajmy wszystkie. Zarobimy sto trzydzieści. Więc zarobiliśmy sto trzydzieści monet. A czy ono ma coś do jedzenia tak na dłuższą metę? Nie, tylko mąkę i takie pół, jakby półprodukty. A ona jakie ma towary? No ona to już ma lepsze towary. Wiśnie! Nie wiedziałem, że w tej grze są śliwki i wiśnie. Ale okej. Kleik. Za ile ten kleik? Za trzydzieści. Gulasz. Owsianka. Podpłomyk. Dobra, wezmę te podpłomyki. Hmm, mamy osiemdziesiąt. No, tak to wydamy wszystkie pieniądze, ale będzie warto, naprawdę. No to się długo nacieszyliśmy tymi pieniędzmi. Mogę ci z czymś pomóc? Słucham. Słuchaj, potrzebuję materiałów rzemieślniczych. E, Okej, jakich materiałów rzemieślniczych? Bo jeśli tak, to może, ale jak nie, to po prostu... Ha, patyk. Myślałem, że coś bardziej wyszukanego będzie. Masz. I dostaliśmy pięćdziesiąt monet. Hmm. No więc teraz co możemy tak naprawdę zrobić? Możemy na te lisy zapolować, bo aktualnie tylko to nam jakby zostało. Ale tak naprawdę gdzie znaleźć te lisy? Bo lisów jest mało. Występują w różnych miejscach. Najgorzej jak się trafi na wilka albo dzika, bo to na trzy włócznie wchodzi wtedy. Ale no cóż. Trzeba sobie wtedy jakoś poradzić.
Wezmę tego dziurawca na... jak mogę nazwać? On jest na otrucie. Gdzie my jesteśmy teraz? My jesteśmy w górach. A czy w górach w ogóle coś jest? W górach zbytnio nic nie ma. Jak, jako tako, żadnych zwierząt. Nie widzę. Nie widzę, nie słyszę. No takie góry to są bardziej takie no... Wyższe. Nie no, to w sumie można nazwać górą, dobra. Nieważne, mój błąd. Tutaj już na pewno coś będzie. Taką mam nadzieję, ale w sumie mam nadzieję, a później się okaże, że nie sklepie jakieś zwierzę i nie będzie fajnie. Więc no, no ciekawie, ciekawie, ciekawie. Ciekawie. Naprawdę bardzo ciekawie. Więc żubry. Okej. Wielkie kolosy. Ich na pewno nie mam <laughs> zamiaru atakować. Dobra. Chodźmy stąd jak najszybciej. Tak naprawdę. Na szczęście wilki się boją ognia, więc to jest dobra, najlepsza w sumie kontra na nie. Hmm. O, lis! O tu. Kur. Dobra. Yy... Zjedzmy. Um.
Widzę. Gdzie jest ten dzik? Dobra, oskurujmy. No. Było ciekawie. Nie trafiłem nawet. Dobra, biegnijmy po prostu przed siebie. Mm, a sobie chyba zapiszę. Zapiszmy. No i dobra. Hmm, hmm, hmm. Ale no w sumie czasami dobrze, że zdarzają się takie losowe rzeczy. Widzę, że tutaj też mają palisadę. Taka większa wioska. Taki gang. Eee, Okej. To chyba jakiś gang jest. Pokaż mi swoje towary. Plecak? O kurde. Kaptur nawet można. Worek. Nie, nie wiedziałem, że takie rzeczy można wytwarzać. No okej. A czy futro kupi? Futro to dwa, no ale nie potrzebuję futra w sumie, więc sprzedam to futro. Mięso to sprzedam. Babki lekarskie nie sprzedam. Skórę też mogę sprzedać. Słomę to sobie zostawię. Nic stąd nie będę kupował, nawet mnie nie stać na nic. Tylko len lub prosty worek. Okej. Tak, takich rzeczy na pewno się nie spodziewałem. Tutaj są jakieś w ogóle questy? Nie. Mhm. Ale się zastanawiam, dlaczego mają czasami takie kamienne, a czasami nie mają. Ale to już nie wiem, od czego zależy. Na pewno tutaj nie ma niczego. Nie no, gdzie ja jestem niby?
Mm. Jak? Ym, czy ja byłem tu? Myślałem, że idę tu, a byłem tak. By... Co? Czyli musiałem przejść tu. Dobra, nieważne. Nie wiem, co się odwaliło. Dlatego mają to. Okej. No ciekawie, ciekawie. Mówię, to, to został nam w takim razie jeden lis. O. No i spierdzielił. Kurde. Mm. Eee. Dobra. Może jesteśmy przejedzeni, ale mamy trochę hapsów. O Boże. Mhm. No to wczytajmy sobie zapis. Pokonał nam lis. To nie pada. Go trzecią, trafiłem go czwartą. Co? Powinienem się domyślić, że znam tą okolicę tak naprawdę, ale się nie domyśliłem. Sprzedajmy tutaj w tym gangu um, no te wszystkie towary. Dostaniemy dwanaście, tutaj patyków żadnych nie sprzedajemy, skórę jedynie co i to wszystko. Ile my mamy tych w ogóle drewnianych włóczni? jeden, trzy, tam cztery.
Nie padł na cztery włócznie? Czekaj, co, co, co daje babka lekarska? A. Tutaj jeszcze jakaś babka lekarska? Nie ma. Okej. Jest tutaj jakiś lis. Hmm. Chyba nie. Chyba nie. Tu, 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 tu. No dobra, no jak nie ma, to nie ma. Ale wiem, gdzie może być. Bardzo ryzykowne to może też być, ale... Nie wiem, po prostu poszukajmy tutaj po lasach. Może kiedyś się wybierzemy na wyprawę po te babki lekarskie, no bo jak to dodaje dziesięć H P, no to to jest przydatne. Um, nic nie widać. Nie. To jest głaz. Świetny głaz. Naprawdę, żadnej zwierzyny, nic. Totalnie. Co to jest? Zając. Ale ja zający to ja nie chcę. Ja chcę lisa. Kurde, nie ma. Chyba nie ma. Nie ma to nie ma. Albo jestem ślepy. Ale to też może być. O, tutaj ktoś się wali w ogóle. Patyk. No nie ma.
O, bo... Zawał. Naprawdę. Zawał. Normalnie, prawie. Bo wtedy tak biegały i wtedy tego dzika zasłoniły. Więc to musiało być zagrany atak na moją osobę. Um, hmm. Dzika, y, lisa. Już mi się myli. Y, lisa jak nie było, tak nie ma. Bierzmy ostatnie jagody w tym roku. Udało nam się. Więc możemy zbudować chatę myśliwską. Tak myślę, że pięćdziesiąt tych jagód zbierzemy. Będzie dobrze. No tyle nam wystarczy. Możemy zbudować chatę myśliwską, ale to już w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!